No i tak, moi kochani, święta, święta i po świętach. Jeszcze w łóżku piję kawę, kończę kawę. I co, trzeba wskoczyć w jakieś wygodne dresiki i zacząć życie. Koniec lenistwa, bo trochę tego było, a powiem Wam, że dom wygląda... Dzień dobry, Fitku. Dom wygląda jak <laughs> po jakiejś, nie wiem, dobrej imprezie. Wszędzie jest wszystko, ale nie tam, gdzie trzeba, także... A w łazience kosz to już normalnie pęka od brudnych ciuchów, także chyba zacznę od tego, że, że po prostu wstawię pralkę, zmywarkę i zacznę to życie, ale dobrze wrócić do normalności, bo jednak powiem Wam, że to świętowanie też męczy. Takie brak jakiejkolwiek, yy, no, jak się to mówi, motywacji do czegokolwiek, takie pelętanie się też, yy, no trochę męczy, także dobra, wypuszczam psa. Piję kawkę. Nie, nie wchodź mi, Fitku, już idziemy na pole. Na pole, a tam jest minus, nie wiem, dwanaście. Także będzie szybkie siku i zaczynam życie. A Wy życzę Wam miłego oglądania. No i faktycznie mój kosz to chyba za chwilę eksploduje, słuchajcie. Pięknie. Także trzy prania to dzisiaj na pewno będą, a nie wiem, czy nie wrzucę jeszcze ręczników. Więc co, zabieramy się do roboty, a Wy razem ze mną, bo, bo to będzie bardzo zwykły dzień. Muszę pomyć podłogi, muszę odkurzyć przede wszystkim, bo już normalnie zgrzyta. Takie zamiatanie miotłą to jest pic na wodę fotomontaż, w sensie zamiatanie, jak ja to mówię, rynku, a cała reszta to się farfoczli. Także dobra, ja y, najpierw ogarniam to pranie, potem jakieś śniadanie, no i muszę pomyśleć nad obiadem. Ciężki powrót, ciężki, dziewczynki. Zobaczcie, jaką śliczną szopkę narysowało moje dziecię. Emila, opowiesz?
To jest to, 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 to narysował Brian.
Aha, <laughs> to była spółka.
Jak księżyc.
Ale szopkę narysowałaś ty, tak? Ten budynek?
No. I jeszcze jest różka.
Jezuska narysowałaś. A gwiazdki?
Księżyc.
Jakie gwiazdki? Jeszcze przed chwilą nie umiałaś, a tu proszę, jakie piękne ci wyszły.
I tu jest ta gwiazdka.
No, cudne. A my naszym widzom pokażemy, jak byliśmy w święta i też była szopka, prawda? Widziałaś szopkę tam. A, a w ogóle to
A o tak, mama, takie będziemy mieli petardy.
coś, czemu jestem przeciwna teraz. No ja właśnie nie wiem, czy w ogóle będziemy mieli, bo mi się to nie podoba, bo ostatnio pamiętasz, co się wydarzyło.
No.
No, było smutno. Dobra, za chwilę Wam tu opowiemy, żeby przypomnieć. A w Biedronce, no to mówią, że teraz jest minus pięćdziesiąt na drugie opakowanie.
No i a mówię co? I dla mnie było za głośno.
Fajerwerek. Dla Ciebie też było za głośno, no właśnie, dla mnie też i jeszcze dla kogoś.
Ten to chyba jeszcze święta czuje. <laughs> Halo, nie za wygodnie panu jednemu i drugiemu? Nogi są Briana, a tutaj pies śpi, patrzcie, na plecach. W kocyku. I luz. Chill, zupełny chill. E, śpi jak dziecko. Tutaj widzicie, że zrobiłam sobie herbatę. Zrobiłam sobie takiego grzańca korzennego. Oczywiście do tego dołączyłam jeszcze e, no, te właśnie soki z limitowanej wersji, które pokazywałam Wam już jakieś parę odcinków wcześniej. Bardzo je lubię i zawsze kupuję dużo wcześniej, po prostu jak są, bo potem ich oczywiście nie ma. Ja sobie je wlewam do takich herbat i e, za chwilę Wam opowiem moją przygodę, jak to zapłaciłam za herbatę sto pięćdziesiąt złotych. Ale jeszcze zanim, to powiem Wam, że no miałam ten kalendarz adwentowy z Irving, Irving, jakkolwiek się to czyta. I powiem Wam, że wcale nie byłam taka zachwycona. Tam tylko parę herbat mi naprawdę smakowało. Jakieś takie mało esencjonalne mi się wydawały. Także wiem, że kilka z Was też ją miała. W sensie ten kalendarz. Także dajcie znać, jak Wam... Czy byłyście na tak, czy raczej mm, słabo, jeśli... No to ja myślałam, że to będzie bardziej takie mocniejsze te herbaty, gdzieś smaczniejsze, ten smak będzie się przebijał, no a tu takie... No raczej nie. Także dobra, dopijam moją herbatę i opowiem Wam, co mi się przytrafiło tuż przed świętami. Żeby człowiek mógł coś nagrać, musi uciec do sypialni. To z tyłu, co widzicie, czekajcie, coś bym, o tak, tu. To jest nic innego jak moje pranie, które za chwilę muszę poskładać. I to nie jest koniec prania, absolutnie. To są tutaj głównie skarpetki i bielizna. I jeszcze się w suszarce suszy następne. <clears throat> Przyszłam tutaj, bo na dole są... Cała trójka dzieci jest, jest pies, jest papuga, jest tak głośno, że się nie przebiłam z moim głosem. Opowiadałam Wam tam, że y, dzisiaj w Biedronce jest drugie opakowanie y, fajerwerek pięćdziesiąt procent taniej. <clears throat> Przepraszam.
I chciałam Wam też powiedzieć, jeśli jesteście tu od dłuższego czasu, to pamiętacie moje nagranie z zeszłego roku, zaraz po Sylwestrze, jak to opowiadałam, jak zgubiliśmy psa. Jeśli jesteście nowi, to powiem Wam tylko tak w skrócie, że w Sylwester, w Sylwestra wyszliśmy właśnie puszczać fajerwerki całą rodziną. Był też u Briana sąsiad, kolega. I właśnie wtedy, no nie wiem, ten pies musiał wyjść jak wychodziliśmy, po prostu szybko, szybko, bo wtedy to jest akcja. Jakby to nie można było pięć minut wcześniej wyjść, no ale po co marznąć. Więc wtedy właśnie tak szybko żeśmy wybiegali wszyscy z domu i gdzieś między nogami musiał nasz pies wyjść. No i jak zaczęła się ta akcja cała z odpalaniem, bo to nie tylko my żeśmy odpalali fajerwerki, tylko też inni sąsiedzi, no to właśnie wtedy musiał się ten pies tak przestraszyć, że po prostu uciekł. Ja yy, no, zobaczyłam, że psa nie ma dopiero po północy i to tak dość dobrze po północy. I ja byłam przekonana, że on po prostu się schował, czy to właśnie w sypialni pod łóżko, czy to yy, do garderoby. No szukaliśmy go wszędzie, całą rodziną i nie było go nigdzie. Więc jak już yy, faktycznie przeszukaliśmy ten dom, to było pewne, że pies musiał wyjść podczas naszego właśnie wychodzenia. I tu już się zaczęła akcja z grubsza, bo ja yy, powiem Wam szczerze, że dostałam takiej paniki, jakbym zgubiła własne dziecko. Yy, na polu było śnieżne, był też śnieg, było zimno, było strasznie zimno, bo pamiętam, że yy, nie ubrałam czapki, byłam, chodziłam te półtorej godziny, kiedy go szukałam, yy, w samej kurtce, więc ubrałam tylko kaptur i szukałam, nawołując z Filipem yy, cały czas Fida. I kiedy już któryś tam raz z kolei wróciliśmy do domu i faktycznie nadal w domu go też nie było, nie znaleźli go. My żeśmy z Filipem, z Brianem, Brian też chodził właśnie z tym kolegą, rozdzieliliśmy się, też go nie znaleźli. No to ja już byłam po prostu załamana, bo wiedziałam, że pies do rana nie wytrzyma na polu. Potem stwierdziłam, że może go ktoś przygarnie, no bo wiadomo, to jest York, więc wiadomo, że to nie jest pies, który siedzi na polu. No ale też było wiadomo, że jak ktoś go obcy weźmie, no to już go więcej nie zobaczymy. Mimo tego, że pies jest zaczipowany, bo zaraz będą pytania, tak, jest zaczipowany. No ale to stwierdziłam, że marne szanse, że go znajdziemy dzień później. I wiecie co, ja tak wychodziłam co jakiś czas na pole i wołałam i wołałam i kiedy już wychodziłam, już też y, któryś raz z kolei, już chyba praktycznie ostatni raz, tak sobie powtarzając, choć za każdym razem mówiłam, że, za każdy, y, że to będzie ostatni raz. Y, I usłyszałam takie piszczenie jakby i wtedy już wiedziałam, że to jest mój pies i znalazłam go u nas y, za budynkiem gospodarczym są deski położone, były poukładane i on właśnie był tak wbity pod te deski, że nie mógł wyjść, a że bał się zaszczekać przez cały ten huk, bo wiadomo, że no, cały czas te odgłosy gdzieś tam jeszcze tych fajerwerek nawet do drugiej są słyszalne w Sylwestra.
Więc ten mój pies był tak przerażony, że się w ogóle bał odezwać. No ale na szczęście udało nam się go stamtąd wyciągnąć. Nie był y, pokiereszowany, Bogu dzięki nie y, zamarznięty. Więc wszystko w miarę dobrze się skończyło, ale to ta sytuacja nauczyła mnie tego, że ja y, mam całkiem inne podejście do fajerwerek. Y, teraz nie jestem zwolenniczką absolutnie. To nie jest tak, że mi się przestało nagle poda- podobać, bo jakiś tam urok z tego ma. Ja po prostu bym skłamała, gdybym powiedziała, że mi się nie podobają. Ale y, mam całkiem inne podejście z tego względu, że wiem, ile strachu mają wszystkie te zwierzęta, bo ja nie mówię tylko o psach, bo tutaj są i koty różne, bo wiadomo, że y, sąsiedzi mają koty, które są y, po prostu gdzieś tam w jakichś y, budynkach gospodarczych mieszkają. Y, no mamy las, więc tam jest dopiero właśnie i dzików, i y, zajączków, i jakichś tam ptaszków. Także wiem, ile stresu mają te biedne zwierzaki, także moje podejście się zmieniło. Ja w tym roku y, chciałabym, żeby mąż nie kupował, ale to też jest, wiem, że on raczej z tego nie zrezygnuje, bo jemu się to bardzo podoba. I choć tam parę, no to całego świata nie zbawimy, słuchajcie, my, my nie, my nie puszczając, wiadomo, że inni ludzie puszczą. Chciałabym tylko Wam powiedzieć, że dla mnie ta sytuacja nauczyła mnie tyle, że ja po prostu, ja sama nie dołożę złotówki, żeby kupić fajerwerkę i ja nie wyjdę, żeby je podziwiać z domu, będę właśnie ze swoim psem, będę z moją Emilką, bo Emilka też się boi huków. Także y, chciałabym, żebyście po prostu przemyśleli całą tą sytuację, czy faktycznie gra warta jest świeczki, bo jeśli macie zwierzaki, to wiecie, ile strachu, ile nerwów, stresu niepotrzebnego właśnie jest dla nich przez te, no czasami powiem Wam, że północy, bo północy słychać odgłosy tych fajerwerek. Dobra, za chwilę przyjdę, pokażę Wam jeszcze kartki, które przyszły, bo ja obiecałam, że, że pokażę wszystkie, przyszły i mam zamiar je pokazać. Tak wygląda pierwsza karteczka. Ja to jest w tej chwili po prostu pokazuję to losowo. To nie jest tak, że pierwsza przyszła od tej, od tamtej, bo nie wiem, bo mąż wyciągnął je ze skrzynki i po prostu są. Bardzo się nimi cieszę. Tu jest taki puszek. To jest kartka od Beaty Wikarskiej. Bardzo Ci dziękuję, Beatko, i mocno trzymam za Ciebie kciuki. W ogóle to powiem Wam, że w te święta poznałam Was bardzo osobiście wręcz, bo dostałam nie dość, że kartki, dostałam właśnie listy, dostałam przy tych kartkach jeszcze karteczki włożone, dostałam maile, dostałam wiadomości na Messengera i z Wami po prostu rozmawiałam. Część z Was się po prostu tak do mnie zbliżyła, dostałam też zdjęcia Wasze, także to jest coś fenomenalnego, że Wam się chciało przedstawić, pokazać, coś o sobie opowiedzieć. Dla mnie to jest po prostu majstersztyk. Także tak wygląda kartka od Beaty Wikarskiej. Bardzo Ci, kochanie, dziękuję. I tak między mną a Tobą mocno trzymam za Ciebie kciuki.
W ogóle to na kanale ja Wam powiem, że przez te święta poznałam bardzo, bardzo Was. Na różnych kanałach się wypowiadałyście i ja już Was kojarzę. Tutaj taka kartka, jak to Asia powiedziała, z innej epoki, czyli z tej starszej, bardzo ładna też. To jest kartka od Asi Pinkowskiej. Zapraszam Was na kanał Joanna Pinkowska. Już niejednokrotnie o nim mówiłam, to jest naprawdę fenomenalna kobietka. Zresztą powiem Wam, że no, Wasze życiorysy, wow, ja po prostu zasłużyłam sobie nie wiem czym, ale, ale czuję się taka mocno zintegrowana po tych świętach z Wami. Także tak, tutaj Asia, a u Asi to było nieciekawe święta, bo byli chorzy, jak ona tam mówiła na swoim kanale. Także trzymam zdrów, trzymam mocno kciuki i mam nadzieję, że teraz już wszystko minęło i teraz już będzie tylko lepiej. Tutaj jest kolejna kartka. Czekajcie, niech ja zerknę, chyba muszę sobie ją otworzyć, bo nawet nie pamiętam. A, od Violetki Tyrna, też stara Wicka, też bardzo dziękuję za tą prześliczną karteczkę. Fajnie, że Wam się chciało, słuchajcie, bo to jednak trochę czasu trzeba mieć zaparcia, żeby iść i wysłać tę kartkę. Ja też trochę kartek wysłałam. E, tutaj jest taka kartka i do kartki było dołączony y, taka łyżwa drewniana, zobaczcie na to. Bardzo ładna. E, kartka jest y, od Patrycji. Patrycja Nowak właśnie ma y, też kanał i serdecznie Was zapraszam. Nazywa się właśnie Patrycja Nowak. I tam właśnie Patrycja pokazuje część swojego życia, zakupy, przeróżne zakupy przeróżnych miejsc. Także jeśli nie znacie, no to zapraszam Was jeszcze do Patrycji na kanał. Pozdrawiam Patrycję i mamę, bo wiem, że też mnie czasem oglądają dziewczynki, kobietki nasze. I my się tak właśnie wspieramy z tymi dziewczynami, które mają kanały, właśnie tak jak Asia Pinkowska i Monia. I słuchajcie, choć powiem Wam, że widzę, że coraz więcej osób odchodzi. To jest właśnie smutne w tym wszystkim, no ale nie wiem, można się zmęczyć tym. Naprawdę można się zmęczyć, bo to zajmuje sporo czasu, wysiłku. No i trzeba mieć pomysł, żeby właśnie coś Wam pokazać, bo jak się nie chce pokazywać wszystkiego, no to trzeba tak trochę lawirować. Także takie karteczki doszły. Być może jeszcze coś tam jest w skrzynce, nie wiem, zobaczę jeszcze w tym tygodniu. Nie mniej, nie więcej. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Ja mam po prostu straszną radochę przez to, że moja lodówka w tym roku faktycznie przybrała no, wystroju tymi kartkami. Przy okazji parzenia tej herbaty opowiem Wam, co zdarzyło się tuż przed świętami. Otóż pojechałam jeszcze do Biedronki po parę, dosłownie parę rzeczy. Chodziło mi głównie o sól, bo oczywiście widziałam, że jeszcze coś tam mam, ale bałam się, że przy tej Wigilii może braknąć soli, a jak już braknie w drugi dzień świąt, to już w ogóle będzie tragedia, nie będę chodzić nigdzie pożyczać. Mm, więc pojechałam do Biedronki, wzięłam tam jeszcze owoce, wzięłam jeszcze wodę, żeby nie brakło. Eee, pff, tak na tą chwilę to nie pamiętam właśnie, co jeszcze tam wzięłam. W każdym bądź razie eee, tak powrzucałam, jakieś jeszcze słodycze były.
No nie pamiętam. W każdym bądź razie pani przy kasie mówi dwieście dwadzieścia złotych. Ja mówię, słucham? Ale za co? Tu patrzę, no jest torba z Biedronki, dobra, no to torba, ale ja maksymalnie mogłam zapłacić, no niechby było nawet sto dwadzieścia złotych, no ale nie dwieście dwadzieścia. Nie kupowałam ani ryb, nie kupowałam żadnych wędlin, żadnych yy, wyrobów w sensie yy, kiełbasy, ani yy, filetów, no nic, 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 żadnych kurczaków, no nic takiego, nie? I mówię, że tu jest jakiś błąd. Pani mówi, że nie, nie, nie. Na pewno nie ma. Tam już zaczęło się chrząkanie, bo wiecie, jak wszyscy się zaczęli spieszyć i w ogóle. Ja trzymam w ręce y, teraz telefon. Więc y, powiedziałam, dobra, okej, ale ja odchodzę z boku i po prostu sobie to sprawdzę, bo to na pewno tyle nie kosztowało. Pani mówi, dobrze, proszę sprawdzić. No i oczywiście rozliczyłyśmy się, zapłaciłam te y, dwieście dwadzieścia złotych, tak. Odeszłam na bok i słuchajcie, patrzę, patrzę, mówię, dobra. Ja kupowałam Verdin herbatę. Wiecie, to jest taka, że jak się przejecie, że te prace żołądka gdzieś tam usprawnia, że te jelita lepiej y, pracują. Więc wzięłam tą herbatę, ona kosztowała jedna sześć dwadzieścia pięć. No ale ja patrzę, ja mam dwadzieścia cztery sztuki nabite. Więc powiedziałam, co? No i była tam inna pani, bo ta pani pas-, kasowała cały czas. Zapytałam się innej pani, czy ja to dobrze rozumiem, czy tu jest dwadzieścia cztery sztuki tej herbaty. Ona mówi tak. Ja mówię, czyli ja za tą jedną herbatę, którą mam w torbie, zapłaciłam sto pięćdziesiąt złotych. Ona mówi, no y, jakoś to przez pomyłkę zostało tak nabite. No i oczywiście y, tamta pani skasowała tą jakąś tam y, panią, no i podeszłam, mówię, że tu jest błąd. No i zawołała kierowniczkę. No i oczywiście wyszło, że to jest faktycznie błąd, że zamiast jednej herbaty zostało mi nabite dwadzieścia cztery sztuki. Y, I tutaj była właśnie ta cena sto pięćdziesiąt złotych do tych moich, moich y, zakupów. Doliczona była herbata za sto pięćdziesiąt złotych. No w sensie dwadzieścia cztery herbaty, gdzie ja wzięłam jedną. Więc panie zaczęły tam razem to wycofywać. Wiecie co? Wyszło na to, że yy, przy wbijaniu tej herbaty zostało wbite opakowanie zbiorcze. Nie wiem, jak się to stało. To ktoś po prostu wykładając chyba towar źle wprowadził i ja nie wiem, czy to się komuś jeszcze przydarzyło. No ja się skapłam, ale czy ktoś jeszcze inny, nie wiem. Także apeluję o rozwagę, sprawdzajcie sobie swoje y, zakupy, bo jednak pośpiech, bo ja też się wtedy śpieszy-, spieszyłam. Y, wtedy też wszyscy się w ogóle spieszyli, bo to już było dzień przed Wigilią. I wiecie, to chrząkanie, krękanie, no już jednak był ten szałpał, także dobrze, że stanęłam, zobaczyłam, bo sto pięćdziesiąt złotych za herbatę trochę za dużo, nie sądzicie? Także z sześć dwadzieścia pięć zrobiło się sto pięćdziesiąt. No ja miałam na tyle uwagi, że sprawdziłam i, i błąd został naprawiony. Dostałam pieniążki z powrotem. Pani mm, powiedziała, że ja tej herbaty nawet nie mogę kupić, bo muszą wycofać, zrobić raz jeszcze. Yy, no chyba jakoś inaczej nabić tą herbatę, żeby znowu nie było takiego błędu. Także apeluję o rozwagę, nawet przy y, takich świątecznych zakupach, żeby jednak nie dać się nabić w butelkę. Dobra, słuchajcie, y, tym akcentem się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że na dzisiaj to już po prostu wystarczy tego mojego gadania. Dajcie znać, jak u Was po świętach, bo u mnie y, święta były bardzo, bardzo leniwe, bardzo spokojne. Także nie było żadnych y, większych wtop, bo niczego nie brakło, nic nie spaliłyśmy, nie przypaliłyśmy. Y, Wigilię gotowałam z moją mamą, także było dużo śmiechu, spokój. Był taki y, relaks, że to uhuhu. Byłam też w Wigilię zobaczyć się z teściową. Pojechaliśmy całą rodziną do teściowej, spędziliśmy tam trochę czasu właśnie z teściową. W, dru- w pierwszy dzień świąt byłam u mojego brata, bo tam było trzydziestolecie małżeństwa, także powiem Wam, że było ludzi, uch! Zobaczyliśmy się z dużą y, częścią rodziny. Spędziliśmy bardzo miły wieczór, bo to już od południa praktycznie po no, parę godzin żeśmy, żeśmy razem spędzili, także było bardzo miło. No a wczoraj to żeśmy odpoczywali w domu i też było fajnie, bo było na spokojnie, na luzie, nikt się nie schorował, Bogu dzięki, więc naprawdę te święta były bardzo, bardzo uważam za udane. Dajcie znać, co u Was. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, że było wszystko po Waszej myśli. Czekam na Was w komentarzach, no i oczywiście proszę o tę łapkę w górę. Do zobaczenia już w środę.